W tym filmie używałem najdroższego peta na całej Anarchii G G, czyli zajączka. Rozumiecie to, że on kosztuje ponad trzysta tysięcy dolarów serwerowych? Jest to dla mnie chore, ale czy jest warty tej ceny? Oglądaj do końca, żeby się przekonać. W tym filmie robię konkurs na sto tysięcy. Zostaw lajka, suba, w komentarzu napisz swój nick z Minecrafta. No i dwieście łapek do końca dzisiejszego dnia. Już jutro wlatuje kolejny odcinek na kanał. Ja nie przedłużam, miłego oglądania. Ale przed filmem chciałem was zaprosić na moją stronę breloko kropka p l, gdzie jest promocja na Karambity z Flexi Rekinem. Jak kupicie dwa różne kolory na przykład, dostajecie e, darmową wysyłkę, ale jeden też spoko oczywiście. Za niedługo jest Dzień Taty, więc taki pomysł ode mnie, takie tablice personalizowane. Wpisujesz, co tu ma być napisane, klikasz dodaj do koszyka, a ja zrobię specjalnie dla ciebie taką własną, jedyną, więc może jest to jakiś pomysł. Ale jak coś, wybierasz, klikasz dodaj do koszyka, klikasz ważne, pokaż koszyk, wybierasz swój paczkomat na mapie i realizujesz zakup. I po jakichś dwóch dniach robisz już triki swoim Karambitem, więc no, według mnie warto. Sprawdzę link w opisie, mordziu. Siemano widzowie, witam serdecznie. Kolejny dzień, kolejne przygody na Anarchia G G, tryb lifestyle oczywiście. No i dzisiaj, tak jak po tytule, przetestujemy najdroższy po prostu pet, jaki kiedykolwiek istniał chyba na tej anarchii. Nigdy nie widziałem tak przesadnej ceny po prostu co do peta. Oczywiście jest nim zajączek, który daje nam stały efekt wysokości y, skoku, wysokości dwa, cztery dodatkowe obrażenia, więc zadajemy niesamowity damage, dostajemy minus pięćdziesiąt procent od upadku, ale to nie jakby nie ma znaczenia. Stały efekt szybkości, no ale ten jump boost tak naprawdę jest najważniejszy do wychodzenia z trapów, użyjemy go sobie oczywiście. No nie powiem, że nie, patrząc na ceny aktualne, jakie tutaj y, są y, tego zajączka, to najtańszy zajączek na rynku kosztuje trzysta dziesięć tysięcy. I powiem wam widzowie, że jest to mocna cena, gigantycznie mocna cena, bo w momencie eventu on kosztował dziesięć koła jakoś, więc no ładnie podskoczył. Osoby, które miały go i przedłużają go cały czas, no to na pewno ładnie kasy zarobiły, ale y, oczywiście ten pet nie jest mój, pożyczyłem go od mojego kolegi z Zakrętki, więc wpadajcie do niego na kanał, wielki shoutout dla Zakrętki, dzięki mordeczko. No i dzisiaj widzowie, tepamy się, e, zobaczymy jak to wygląda, no bo teoretycznie, wiecie, tepamy się do jakiegoś trapa, mamy wielkiego jump boosta, więc podskakujemy wysoko, cykamy perłę, wychodzimy z trapa i na papierze brzmi to po prostu perfekcyjnie. No i zobaczymy, czy gościu taki jak ja, bez jakichś większych umiejętności grania w Minecraft, e, poradzi sobie i wyjdzie z każdego trapa. Raczej e, wątpię, ale spróbujemy oczywiście, więc itemki jako takie mamy takie, jakieś invisible, jakieś strange sobie jeszcze weźmiemy oczywiście, bo wydaje mi się, że więcej jakichś itemów nie potrzebuję. No i z takimi itemami powinniśmy sobie w stu jeden procentach poradzić. Jedyną rzeczą, która jest teraz na serwerze, no to to, że są te slow fallingi, one gigantycznie denerwują. No i mam nadzieję, że nikt nie będzie mnie strzał jakimiś slow fallingami, że miał problem z wyjściem. No teoretycznie taki zajączek nawet pomaga z wychodzenia z podziemi, no bo macie tego jump boosta ogromnego. No i nie wiem, czy to powiedziałem, tu się pojawia osoba, która wygrała sto tysięcy z ostatniego odcinka. Gratulacje stary, zgłoś się do mnie na Discord. Tylko problem jest teraz taki, że jestem na wakacjach, więc mordeczko za tydzień dostaniesz to, ale dostaniesz. Ja nie oszukuję na giveawaye. Weźcie sobie udział teraz też widzowie w po prostu konkursie, co było na, na starcie, a ja tepam się do pierwszego oszusta z czatu. No ciekawe, co to będzie. Tepamy się do jakiegoś pierwszego oszusta z czatu, zobaczymy co to będzie. Jakiś kamik, zobaczmy co to będzie za trap.
I widzę, że jest to giga dziwny trap, bo oni w ogóle tepają jakoś, nie wiem, w kilku ziomeczków chyba, ale zobaczcie to, tym jump boostem i chyba to jest problem tego zajączka, że na takim, na takiej walce, jaka jest teraz, że wiecie, że ja tak sobie skaczę e, i chcę się bić na równym terenie, no to ten zajączek bym powiedział, że jest bardzo średni, no bo widzieliście, no ja cały czas ten, na tych podskokach, no tracę i jeszcze raz tracę, no bo ja tak zanim spadnę, no to zanim tego kryta zapodam, no i ziomal mi po prostu uciekł bardzo szybko, więc to nawet tego nie dogonię. No niestety, trap pierwszy, no bym powiedział, że dość średni, ale nie wiem, czy się bawimy w jakiegoś set home'a, zostawianie, no nie wiem, to były nawet diamentowe ziomki, więc to nic ciekawego za nich bym nawet nie dostał, jakbym ich zabił. Lipa, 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 no ale ten zajączek, on jest zarąbisty, ale no mówię, podziemia, obowiązkowo to muszę być w podziemiach jakiś, żeby cykać perłę i bugować się w trapie, a nie w czymś takim. Ale nie zatrzymujemy się, od razu kolejny jakiś trap, gościu ma nick lubię samoloty, więc może być to giga ciekawe i widzę, że, o właśnie to jest coś takiego, o czym mówiłem, zobaczcie to, skaczemy sobie, od razu prawie, że wyskakuje z tego trapa, jaki tutaj nam się y, trafił, tylko no co, ja chcę rzucić tylko perełkę i się od razu zbugowałem, więc no e, najprawdopodobniej sobie już go tutaj dojedziemy bez najmniejszych e, problemów. On nawet zeskoczył do swojego trapa, więc no tutaj już go dojeżdżamy, tylko tego gate'a bym sobie zniszczył. No i dobra, on już tutaj ginie i zobaczy to. Cały czas kryt za kryt, kryt za kryt, cztery damage'a dodatkowe na tym króliczku. No jakoś nie wiem, nie mogłem się e, wbugować, więc tutaj był jakiś mój błąd, akurat braki umiejętności. Dawno się nie tepałem do oszustów z czatu, no ale zobaczcie to. Był to legit trap, po prostu, ziomal był bardzo dobry, w sensie był w porządku, wiecie co, ja to doceniam coś takiego, gdzie gościu robi jakiegoś trapa, gra sobie samemu i przede wszystkim nie robi trapa nielegalnego, więc tutaj no ja mu przyko- yy, przykucę i nie zabiorę mu żadnych itemów, nie, niech on sobie je na spokojnie tam yy, weźmie. Naprawdę, to trzeba doceniać, no bo za każdym razem, jak ja zginę w jakimś trapie, jak już się tepnę, no to to jest trap po prostu no nielegalny, ktoś leży, ktoś się buguje w kratce, no sami wiecie dokładnie jak to wygląda, więc jeśli ktoś sobie tutaj, nie wiem, gra uczciwie czy coś, a go zabije, no to ja na, nie mam zamiaru tam, wiecie, zabierać mu itemów, czy je palić, czy coś takiego. No doceniam, że gra fair. Wykorzystanie króliczka na razie bardzo okej. Tym razem gracz o niku Gucio dwadzieścia jeden. Zobaczymy, gdzie nas tutaj e, tepnie, co to będzie za trap i widzę, że bardzo ciekawy i tu ziomeczki po prostu od razu, zasuwka na sam dół, po prostu tutaj bez zastanowienia zeskoczyli, zobaczyli ziomeczka w, e, w secie, jak to się nazywa, anarchicznym i od razu wylot po prostu przed siebie. Ziomal łódeczkę tutaj po prostu zasadził, nie, żeby się niczym nie przejmować i oni uciekli na tej łódce. Nie wiem, no kolejny raz, jakiś diamentowy ziomal i trap jakiś górny, taki wiecie o co chodzi. No nic ciekawego, nic specjalnego. Nie, no mogę sobie go może jakoś tutaj strzelić czy coś, perełką zarzucić. Nie mam butów na Death Spidera, niestety. Nie pomyślałem o tym, szczerze, totalnie nie pomyślałem o tym, żeby coś takiego zrobić. Yy, no i <laughs> nawet mu nie, nawet mu nie tego, nie zabiorę tej łódki, nie? <laughs> No niestety, no uciekł mi po prostu, no co mogę tu więcej powiedzieć, widzowie? No gościu mi Ucieka na łódce, nie? I najprawdopodobniej się w ogóle już yy, wylogował. No nie mam tego Death Spidera. I Death Spider w sumie w takiej sytuacji giga broken. Na ten trapik tam gdzieś na górze był. Ja nawet nie mam elki, żeby tam jakoś podlecieć do nich, bo w sumie można byłoby to jakoś zahaczyć, zobaczyć. Zobaczymy, co oni tutaj sobie przygotowali za trapa. Tutaj coś takiego to było, okej. I co, zrzucali na dół? Tylko nie wiem, czemu to jest w powietrzu zrobione. To chyba się mija z celem trochę. No bo co tutaj byłoby? No z czegoś takiego to w ogóle bym wyszedł na luzie. Z zajączkiem oczywiście. Ale nie wiem, może chwilkę sobie poczekam tutaj na nich czy coś. No tylko znowu pewnie to będzie to samo, że oni mi zeskoczą i tyle. Tepnął mnie kolejny ziomeczek, jakiś Graham, zobaczymy gdzie tym razem. Kupiłem sobie śnieżki w razie W, żeby tutaj jakoś sobie szybko poradzić i pytanie, czy yy, wyjdziemy z tego trapa. Powinienem sobie wyjść na luzie, tylko wiecie, co jest najlepsze? Ja tutaj lekko spanikowałem, ziomal leżał w trapie, a oni się wylogowali, nie? Jakby ja myślałem, że tutaj będzie coś grubszego. Naprawdę, byłem przygotowany na to, że po prostu umrę w tym momencie, no bo ziomal sobie leżał, to jest nielegalne, a oni po prostu się wylogowali. O co tu chodzi? Nie wiem, albo się przestraszyli, że ja mam anarchicznego seta, czy o co tu chodzi? Nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia, ale dla mnie git. No nie, no raczej bym z czegoś takiego wyszedł, to jakaś taktyka była grana. Nie wiem dokładnie, na czym ona miałaby polegać, ale mam inny pomysł. Może byśmy zrobili coś takiego, że ja sobie, nie wiem, postoję na przykład tutaj i poczekam, jak oni się zalogują, albo zostawię sobie drugiego homa, usunę sobie tego, yy, usuń, tak, potwierdź, zapiszemy sobie tutaj homa, wrócimy tutaj zaraz, a w wcześniejszym trapie, którym byłem, też sobie zostawiłem homa i zobaczymy, czy ziomeczki się na przykład yy, zalogowali i wrócili tutaj. No i kurde, yy, wrócili, nie? Więc zobaczmy, co to tutaj będzie. Od razu zabiłem jednego, najprawdopodobniej wylogował się Gucio podczas walki. No i tutaj powrót mojego ulubieńca. Tylko pytanie, czy ja dostałem killa, czy oni siebie wzajemnie zabili. No zobaczcie to, ziomal na slow fallingu, którego go strzeli, którym go strzeliłem, zasuwa po prostu powolutku na maksa, nie? Jeszcze bym się zaśmiał, gdyby on tutaj mi wylądował jakoś, nie wiem, w innym totalnie miejscu. Tylko no to znowu będzie po prostu łódeczka najprawdopodobniej i ucieczka. Albo chyba, że już łódki nie ma. To też jest taka opcja, nie? Dobra, ziomka zamknąłem w jednokratkówce, więc zobaczymy, czy tutaj uda nam się już go zabić, czy raczej może być ciężko. No jest jednokratkóweczka, nie, jednak spierdziela dalej mi pod ziemią. No ja na spokojnie, no ja sobie go najprawdopodobniej i tak dojadę. W razie W jakiegoś koba mu nawet postawię, czy coś, to nie będzie najmniejszego problemu. Tutaj zrobimy tak, tutaj tak zrobimy szybko. Szybko się zabudujemy, żeby nie miał y, możliwości ucieczki. No i go dojeżdżam, nie? Dojeżdżamy go dalej i zobaczymy. No coś tam udało mi się go zabudować, chociaż on mi teraz najprawdopodobniej będzie uciekał, chociaż nie, on stręża pije, pada mu już totem, no i zabiliśmy go. Troszeczkę mi to zajęło, ale powiem wam, widzowie, że no nie było najgorzej. No i teraz bym mu spalił na przykład itemy, no bo uciekał cały czas. Pytanie, czy może jakimś cudem jakiś netherite'owy kill-off miał, czy coś, byłoby tak zarąbiście coś takiego trafić, ale no nie, już widzę, że to jest zwykły diamentowy ziomeczek, z którego raczej no nic ciekawego nie dostaniemy, ale najważniejsze jest to, że udało nam się go skillować. Troszkę mi zajęło go dogonienie, najważniejsze, że on tutaj do jakiejś dziury sobie zeskoczył, no i killek wpadł. I mogę zrobić jeszcze jedną opcję, wrócimy się jeszcze raz na tego homa, na którym byliśmy przed chwilą, może koledzy się <laughs> zalogowali znowu tam i będzie powtórka po prostu powtóreczka, tylko z innym ziomeczkiem. E, I widzę, że nie, chyba nie, chyba jest już całkowita zmiana miejscóweczki, tak mi się wydaje. Ale idziemy sobie w takim razie na tego homa e, tego, gdzie się e, zostawialiśmy. Oni na pewno się zalogowali, no i sobie go strzelamy jakąś strzałką czy coś. No i tak, oczywiście, że e, nawet e, się nie pomyliłem, nie pomyliłem się, zabiliśmy jednego, drugi się wylogował, no i trudno. Dobra, szczerze, no zagrałem trochę takie, wiecie, frajerskie zostawienie set home'a, no ale trzeba brać tu pod uwagę, że może coś takiego się wydarzyć, więc no zostawiam mu te itemki i tak. No mimo, że trap był nielegalny, bo sobie leżał, ale widać, że chłopaki dopiero co zaczynają. Nie no, na moje króliczek, zajączek w sensie, no giga broken, giga broken, naprawdę dobry, dobry, jeszcze raz bardzo dobry, no zwierzaczek. Sam się nie spodziewałem, że on tak wystrzeli cenowo, bo na pewno go miałem w czasie eventu wielkanocnego, no ale go olałem pewnie i się skończył czy coś. No nie wiedziałem, że ten Jumbus, bo na samym, na samym początku ten Jumbus wydawał się giga tragiczny, a dopiero tak naprawdę w czasie ludzie go docenili właśnie tym, że możesz sobie tak wychodzić z tych trapów. E, dobra, te itemki sobie wyrzucam, dokupię sobie jakiegoś stręcza i tepniemy się jeszcze do kogoś, zobaczymy. No chciałbym takiego, wiecie, jeszcze raz jakiś podziemny trap, gdzie bym sobie musiał wycykać perełki yy, dzięki temu jumbuście. Tepa nas teraz jakiś Alan, zobaczymy, co to będzie za trap tym razem i tutaj mamy, powiem wam, yy, coś bardzo dziwnego. No, trap taki, powiedziałbym, no średni, średni. Zabiliśmy dwóch ziomeczków, totalnie początkowe osoby. No zobaczcie to, jakiś słodziatki, sło, słodki trap po prostu to jest, taki słodzinka taka. No ziomal ledwo tutaj zaczął, trapika sobie zbudował, nawet na czym to miało polegać? Nawet nie wiem, na czym to miało polegać, bo tutaj <laughs> nawet nie ma jakiegoś zrzutu, zobacz to. Nie mam pojęcia, oni chyba liczyli na to, że będą sobie zabijać, więc no, no nie będę im nawet zabierał tych itemków, niech chłopaki sobie tutaj biorą to szybciuteńko, żeby to im nie znikło, oddam im kilofik, no bo ja chyba po prostu nagrywam to w takiej wczesnej godzinie bambików, bo jak ja na przykład robię live'a i jest godzina dwudziesta, no to trapy są przemocne, takie, że ja ginę w każdym, a teraz jest godzina dwunasta, poniedziałek, tutaj jest inne życie, spokojna gra, nikogo nic nie obchodzi, tutaj na chillku, no tak właśnie się czuję grając i tepając te trapy, więc no jest y, ciekawie, bardzo. Tepnął nas kolejny ziomal, jakiś Maciuś dwa tysiące siedemnaście, jeśli to jest jego rocznik, to to naprawdę wysoko i widzę, że jest nieciekawie. Najprawdopodobniej yy, wydaje mi się, że jest to totalnie nielegalny trap, więc no yy, trzeba go oczywiście zabić tutaj, bo nie lubimy nielegalnych trapów. Zobaczcie to, no oczywiście, że nielegalny, na sto procent to jest przy borderze, tak, to jest przy borderze, dodatkowo, dodatkowo gościu jest na całkowitych cheatach, więc no yy, mam nadzieję, że dostanie bana po tym odcinku. Itemy raczej nie było żadnych nie wiadomo jakich, chciałbym mu to spalić. Yy, kordy, pewnie border ne Netheru? Nie, może nie Netheru nawet, może jakiś zwykły border, ta, zwykły border, ale yy, nieźle, nieźle, bardzo yy, nieźle, nie szanuję takich graczy, mam nadzieję, że serio dostanie bana, nawet po tym odcinku pójdę go chyba zgłosić, nie, no bo Oj, oj, no nie po to gościu, nie po to gracz zbiera legalnie przedmioty, żeby potem, e, wiecie, zginąć w czymś takim, no i stracić tak naprawdę wszystko, nie? No po, niech, nie wiem, taka osoba, która robi takie trapy, niech się poczuje taka, wiecie, na miejscu właśnie trapującego, nie? W sensie gościa, którego, który się tepa, zbierasz itemy i giniesz w nielegalnym miejscu. A najprawdopodobniej to jakoś powinno jeszcze działać tak, że to powinno mnie wytepać na górę, jak jestem przy borderze. Tylko nie wiem, w jaki sposób to zrobić. Dobra, nieważne. Podsumowanie jest takie, widzowie, że zajączek jest giga broken, bo raczej pet nie dla mnie, bo nie na mój budżet, czterysta koła za coś takiego bym na pewno nie dał. Yy, w niektórych sytuacjach bardzo przydatny, w niektórych sytuacjach troszeczkę ten jumbus przeszkadza, no ale co? Subskrybujcie kanał obowiązkowo i bierzcie udział o sto tysięcy dolarków serwerowych. Na razie, siema!